Panie trenerze, czy już świętowaliście zdobycie trzeciego z rzędu Pucharu Polski, czy wszystko przed wami?
Tak, dzisiaj nas tym zabelować. Przyszedł Puchar Światowy za tydzień, bo do czasie jedziemy, że pan składać, o to, że kuna nie wpuścił.
Okej, a...
A jakby troszkę nominalnie powoła, to lepiej, żebyśmy się nie spotkali.
Petraszek nie jest Polakiem.
Wybombiony. A, i z panem nie gadam.
Okej, a czy to prawda, że po mundialu zostanie pan selekcjonerem reprezentacji Polski?
Nie wiem, kto pan tak bzdurno odpowiada. Ale skąd zostanę? Powiem na jak do euro. Jak to zwyczaj.
Kto w dzisiejszym meczu w pańskiej drużynie zrobił najwięcej roboty?
Ja.
Mówimy o zawodnikach.
Mówię, już z panem nie gadam.
Jak po Lechu?
Trochę boli mnie głowa, ale smakowało ogólnie.
A co było dalej?
Dalej stałem się legendą.